Dla mnie najciekawsze to są takie rzeczy na przykład jak ząb. Bo to normalnie z wkrętem takim do kości był. E, komuś wypadł na kąpielisku. Tutaj pani znalazła na oko kolczyk, jakiś chyba ze stali nierdzewnej, no ale jest. Zaraz lecimy dalej. Nie uwierzysz, bo ja też nie wierzę, nie? Ja ci coś pokażę teraz. Wam wszystkim też. Co ja znalazłem? Ząb! <laughs> Kułacz to. Znalazłem ząb.
Sreb... Srebrno coś tam, nie?
Nie wiem, ale no tego jeszcze nie grali, nie?
Ja, i to jest, to jest fragment yy, aparatu jakiegoś takiego.
No, coś takiego.
To może jeszcze
Albo komuś dosłownie z wkręconej z kości. Nie wiem, no ja się na tym nie znam, ale...
jeździł sobie gościu kiedyś na łyżwach, może przyrżnął i zostały zęby. <laughs>
<laughs> Pamiętajcie, nie skaczcie na główkę, nie? Ja pierdzielę, ząb znalazłem, nie? <laughs> Tego jeszcze nie grali, powiem ci. Jak napiszę w, w tytule odcinku, że tego się nie spodziewałem, to będzie stuprocentowa prawda, nie? Witajcie moi drodzy, dzisiaj jesteśmy z Irkiem i zaraz jeszcze się zjawi parę osób. Będziemy tutaj po Sopocie, ale od strony Gdyni. Zobaczcie, tam jest Orłowo. Tu jest Irek, piękny model. Złoty chłopak. <laughs> I będziemy lecieć w stronę Sopotu. Tak na spokojnie dzisiaj. Nie szukamy złota, szukamy przyjemności. Myk, myk. Chyba tu jest pierwszy fancior. Myślałem, że kopię ten, myślałem, że kopię Polmosa. No to jest zliczony jeden złoty P R L. E, kopałem Polmosa i jakieś coś. Reklama kawy czy coś takiego. No nic, ciekawsze niż Polmos na pewno. A podobnie biło. No i do fantów. E, wykrywacz usłyszał, a ja zobaczyłem. Dwójeczka. Zobaczymy, czy to jest wszystko. To do fantów tutaj. I sprawdzamy. To jest pierwsza dwójka, pierwsze coś fajnego. Wszystko. Idę dalej. Sygnał trzynaście, bardzo płytko, więc wątpię, czy to złotówka. Byłaby głośniejsza moim zdaniem. Może jakiś mały zaręczynowy. Nie, też by bił chyba mocno. Patrzcie, Ziko. Ej, jednak. Ale jakie stare. Myk do fantów i lecę dalej. Moi drodzy, dużo osób się mnie pytało na, no, o najlepsze ustawienia Noxa na plażę. To chciałbym wam w kilku słowach powiedzieć o tych moich ustawieniach. Dlaczego moich, a nie najlepszych? Bo nie ma najlepszych ustawień. Pla- każda plaża jest inna. Ja wam powiem na, o takiej plaży przeciętnej, gdzie chodzi dużo detektorystów i jest średnie zabrudzenie. Na tych plażach nie potrzebujecie głębokich wykrywaczy, na tych plażach potrzebujecie jak najlepszą separację według mnie. I to są moje ustawienia. Każdy może mieć inne. Niektórzy kopią każdy sygnał, ja osobiście wolę pomijać brzydkie sygnały i kopać tylko i wyłącznie fajne. Wiem, że na tym tracę, ale tak jak wspomniałem.
To jest mój wybór, to są moje ustawienia. Jeżeli ktoś kopie inaczej, no to jak najbardziej to szanuję. Eee, dobra, wyjaśniliśmy sobie, że to są moje, a nie najlepsze, bo najlepszych nie ma, to lecimy dalej. Eee, powiem wam tylko te rzeczy, które zmieniam tak naprawdę, te rzeczy, którymi się bawię. Eee, niektóre, przez, niektóre ustawienia przeskoczę, bo no, nie zmieniam ich tak naprawdę, są na fabrycznych i jest ok. Eee, zakłócenia, no to eliminacja zakłóceń, niech sobie wybierze pasmo. Trochę wyżej go powinienem trzymać w sumie, ale jest ok. Dwójeczka, dobra, lecimy dalej. Balans do gruntu. Ja trzymam na automatycznym. Dlaczego? Bo grunt się zmienia, niech on się sam stroi do gruntu i jest ok. Przez to, od razu właśnie informuję, wykrywacz jest trochę płytszy. Ale tak jak wspomniałem, na plażach, gdzie często chodzą detektoryści, nie trzeba głębokich ustawień. Tu nie ma zbyt dużo głębokich fantów i z reguły to są jakieś tam stare monety i tyle. E, stare monety w sensie stare e, dwuzłotówki, tak? Już takie zaśmieciałe czy coś takiego. Idziemy dalej. Tutaj głośność, no to wiadomo, każdy jak chce. Tego nie zmieniam, tak jak wspomniałem, niektóre ustawienia przeskoczę. pięćdziesiąt tonów to jest to, co ja lubię. Dlaczego? Na początku jest to ciężkie, jest kakofonia w słuchawkach, ale później jak człowiek się przyzwyczai, to bez tego nie można żyć. E, kolejno. Mm, tutaj mamy dyskryminację. Ja na przykład wycinam sobie z reguły e, czternastkę. Dlaczego? Wiem, że pod czternastką mogą się jakieś duże babcine e, pierścionki kryć, albo bardzo małe obrączki złote. E, nie chce mi się kopać zawleczek. Zawleczek jest taka masa, że ja wolę sobie je pominąć. Wiem, że trochę złota pewno w życiu przegapię przez to, ale wolę zrobić więcej kilometrów. Kto wie, czy lepiej na tym nie wyjdę, tak? Nie schylając się za każdą zawleczką. E, to jest mój wybór. Każdy może sobie zrobić dyskryminację jak, jak uważa. E, ja tylko to wycinam. F dwa mam na maksa. Dlaczego? On jest przez to płytszy, może pominąć w przyszłości takie, jakieś złoto, tak słyszałem. Ale generalnie mam dosyć dobre wyniki, jeżeli o to chodzi i chodzę cały czas praktycznie z F dwa na maksa, chyba że w, po piasku, chyba że w morzu, no to czasami schodzę. Ehm, I tak e, głównie mi o to chodzi, żeby przejść jak najszybciej nad kapslem, żeby się nie zastanawiać, czy to jest moneta, czy to jest złoto, żeby go jak najszybciej zdyskryminować e, i pójść dalej. Przez to robię więcej kilometrów i kopię tylko i wyłącznie fajne sygnały. E, mniej kapsli. No i to chyba wszystko, to jeżeli chodzi o F dwa, to jest, ja ustawiam na maksa, to jest mój wybór. E, kolejno, szybkość przemiatania na maksa też. Dlaczego? On nie ma być głęboki, on ma być szybki. Ma być szybki i ma pomijać kapsle. To jest moim zdaniem najważniejsza e, cecha, jeżeli chodzi o plażę, według mnie. Jeżeli chodzi o e, mod, tak? Jesteśmy na suchym piasku, no to plaża jeden, jeżeli jesteśmy na mokrym piasku, no to plaża dwa, albo w wodzie, jak jesteśmy w słonej, to też plaża dwa. Eee, to by było tak naprawdę nasz wszystko. Jeżeli chodzi o czułość, no to wiadomo, ile fabryka dała, byleby nie było zakłóceń.
Hmm. Mam nadzieję, że wam się ustawienia spodobały. Jeżeli chcecie na spokojnie moje ustawienia sobie przejrzeć, no to jeszcze w opisie pod filmem będę je miał. No, a ja zaczynam tuptać, bo mi odskoczyli tutaj. Sygnał dwanaście. Wydaje mi się, że pięćdziesiąt groszy. A jest złotówka. Jak to można się pomylić? <laughs> trzynaście sygnał, gdzieś płytko. Kamyk. Ej, tu jest. Tutaj jest ziko. I fajnie. I fajnie. Tylko czy to wszystko? Ja chcę jakieś skupisko monet. Ale proszę Państwa. Co tak pojedynczo, na zachętę tylko. <laughs> Chwilę sobie pogadaliśmy jeszcze. Dołączyła jedna osoba do naszej dzisiejszej eskapady. Sygnał dziewiętnaście mi się pojawił tutaj. Tylko nie mogę go namierzyć. Chyba teraz będzie git. Dwójeczka, dwójeczka. Myk do fantów. Teraz tak sobie łaziłem tam, gdzie nikogo nie ma w sumie i, te... i uznałem, że muszę przyspieszyć. Mam jeszcze chyba godzinkę, może godzinkę z hakiem. Zobaczymy, co wyjdzie. Powiem wam, że tego się nie spodziewałem akurat na plaży. Jakiś od nożyka czy od czegoś, pewno jakiś taki duperele, ale fajny całkiem. Myk do fantów. Jeszcze sprawdzę, może druga część też leży. Nie no, nie widzę. Okidoki. Czas lecieć dalej. Tu, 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 tu coś było. Dwa, pięćdziesiąt groszy. Złotówka, patrzcie, coś mi dzisiaj się przestroił, bo normalnie na dwanaście, trzynaście, a tutaj złotówki, a tu jest trzysta dwanaście i złotówka wpada. Sygnał jedenaście, dwanaście, wydaje mi się, że może być to złotówka albo pięćdziesiąt groszy. Nie no, bardziej pięćdziesiąt groszy. Jest pięćdziesiąt. I my tutaj mamy młodych poszukiwaczy, idę się przywitać z kolegami po łopacie. Zaraz kończymy nasz wypad. Dzisiaj w sumie więcej rozmawiamy niż, niż szukamy. A tu mam ciekawy sygnał na jakieś pięćdziesiąt groszy, może złotówkę. Do kamery mówię. <laughs> Od razu przywitaj się z, z widzami. <laughs> No i jest złotówka. Tutaj sobie cztery osoby tuptamy, ale będę musiał się zaraz zwijać. Myślałem, że dłużej zostanę dzisiaj i tak sobie rozmawialiśmy w sumie bardziej niż szuka-, szukać. O, co to było? Rozmawialiśmy sobie bardziej niż tam szukaliśmy. A tu wyszło, że muszę się zwijać. Tu jest coś brzydkiego, chyba kapsel. Nie, coś tam jest. Zresztą tutaj wszędzie coś jest.
O! O, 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 o. Ziko. E, przepraszam, dwa Ziko. Nie, pomosik. No jakiś dziwny, taki ładny, a bił na dwa złote. Możesz pluć na kamerze?
O, no spoko.
Dobra, to, to będziesz na mnie zły, bo chyba tu jest pięć złotych.
Tak?
<laughs> Wbiłem się przed kolegę i co?
Żeby cię pocieszyć.
Piąteczka.
Tak?
No.
Żeby cię pocieszyć, to też walnąłem drugą.
Tak? No to się cieszę, bo kurde jest tragedia dzisiaj, nie?
Także spoko, bardzo fajnie, pozytywnie. Oby same takie były.
Ja, ja dzisiaj się śmiałem, że więcej rozmawiam niż szukam, no ale jest tak przyjemnie.
Spoko.
Powiem wam, że tutaj mam ciekawy sygnał. Pytanie, czy to wszystko? dziewiętnaście dwadzieścia, no to jestem pewny, że to dwadzieścia dwa złote. A dwieście groszy. Jak to jeszcze odmawia. O, widzę, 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 widzę. Dwójeczka, dwójeczka. Już teraz ciemno się zrobiło, latarka na głowie, a kamera w dłoń będzie. Dobra. Sprawdzę, czy coś jeszcze. Tu jest coś dużego, to nie chcemy czegoś dużego. Dobra, idziemy dalej. O, nie, tu jest jeszcze widzę dziesięć groszy. Albo dwadzieścia. dwadzieścia, no dobrze. Myk do fantów, lecę. Moi drodzy, czas dzisiaj... Moi drodzy, czas skończyć dzisiejszy wypad. Jeżeli chodzi o ustawienia, to mieliście gdzieś tam w połowie filmu. A teraz tak, przejdźmy do fantów. Z ciekawszych rzeczy, no to taka pochwa na miecz samurajski, <laughs> miniaturowy. Szkoda, że nie ma tej drugiej części. Taki nożyk by był fajny całkiem. Tak mi się wydaje, że to jest od nożyka. Do tego jeszcze taki żeton, jakiś reklamowy. Jeżeli chodzi o bilon, no to mamy dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery złote i tam parę groszy. No to nic super, jeżeli chodzi o dzisiejsze wyjście, aczkolwiek przyznam się wam, że dzisiejsze wyjście było takie leniwe. Bardziej poszliśmy w sumie pogadać, dużo przerw. Poznałem kolejne osoby, bardzo pozdrawiam i co? Do kolejnego. Jeżeli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, a ja lecę do chaty. Cześć!